Cześć, tu Ania ze Szkoły Księgowości. Witam Cię w kolejnej mikrolekcji. Tym razem zajmiemy się kwestią, jak przejść z prowadzenia podatkowej książki przychodów i rozchodów na pełne księgi, czyli księgi rachunkowe. Zacznijmy od tego w ogóle, kto taką operację będzie musiał przejść, czyli kto będzie prowadził pełne księgi rachunkowe. Oczywiście mamy pełną grupę podmiotów, która od pierwszego dnia będzie prowadzić księgi rachunkowe, ale ta grupa dziś nas nie interesuje, no bo te podmioty nigdy nie prowadzą podatkowej książki przychodów i rozchodów. Podatkową książkę przychodów i rozchodów prowadzą osoby fizyczne prowadzące działalność gospodarczą. Mogą taką książkę podatkową, potocznie mówiąc, prowadzić na przykład spółki jawne, spółki cywilne, spółki partnerskie i to ich będzie dotyczyć ewentualne przejście na księgi rachunkowe. A stanie się tak, jeśli przekroczą limit, limit przychodów, który jest zapisany w dwóch ustawach. Po pierwsze jest zapisany w ustawie o rachunkowości, a po drugie zapisane jest również w ustawie o podatku dochodowym od osób fizycznych. I ten limit na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, czyli jeżeli mówimy o podmiotach, które musiały otworzyć księgi w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, wynosił dziewięć milionów sto osiemdziesiąt osiem tysięcy dwieście złotych przychodów osiągniętych w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. I skąd ten limit w ogóle się wziął? Czy on jest cały, zmienny? Jak to wygląda? Limit zapisany jest w ustawie o rachunkowości dwa miliony euro i to dwa miliony euro jest przeliczane według kursu z pierwszego października roku poprzedzającego. Czyli jeśli zastanawiamy się, czy w roku dwa tysiące dwudziestym drugim będziemy musieli przejść na księgi rachunkowe, to będziemy uwzględniać kurs pierwszego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i przychody z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Oczywiście, jeśli będziemy analizować, czy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przejdziemy na pełne księgi, to będziemy brać kurs pierwszego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, no i nasze przychody również z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I tutaj, jeżeli chodzi o ustawę o rachunkowości, będzie to, e, przy-, będą to przychody netto ze sprzedaży towarów i usług oraz operacji finansowych, czyli nie mamy tutaj pozostałych przychodów operacyjnych. A co na to ustawa o podatku dochodowym? Ustawa o podatku dochodowym wskazuje, że obowiązek prowadzenia ksiąg rachunkowych dotyczy osób fizycznych, spółek cywilnych, spółek jawnych osób, y, osób fizycznych oraz spółek partnerskich, jeśli ich przychody w rozumieniu artykułu czternastego tej ustawy, to jest artykuł, który określa, co jest przychodem z tytułu działalności gospodarczej, za poprzedni rok podatkowy wyniosły w walucie polskiej co najmniej równowartość kwoty określonej w przepisach o rachunkowości, czyli odnosi się do kwoty limitu ustawy o rachunkowości, ale jednocześnie ma swoją definicję przychodów i będą to niestety wszelkiego typu przychody. Tu jeszcze taka jedna uwaga, zwróć uwagę, że jest zapisane osób fizycznych, ponieważ jeżeli spółka cywilna ma wśród swoich wspólników inną osobę prawną, na przykład spółkę z o o, to musi prowadzić pełne księgi bez względu na przekroczenie limitu określonego w ustawie o rachunkowości. Ogólnie ten słynny artykuł określający przychody stwierdza, że za przychód z działalności uważa się kwoty należne, choćby nie zostały faktycznie otrzymane po wyłączeniu wartości zwróconych towarów, udzielonych bonifikat i skąd, a w przypadku, gdy jest to czynny podatnik V A T, to po pomniejszeniu o podatek V A T. Czyli nie ma tu żadnego wyłączenia pozostałych przychodów operacyjnych. Jeśli już się okaże, że musimy przejść na te pełne księgi, to zaczniemy od zamykania podatkowej książki przychodów i rozchodów. Czyli będziemy musieli ją podsumować, będziemy musieli zrobić remanent na koniec roku. Dotyczy to oczywiście towarów handlowych, materiałów, surowców podstawowych i pomocniczych, półwyrobów, produkcji w toku, w toku czy wyrobów gotowych, braków i odpadów. Czyli standardowo będziemy musieli remanent przeprowadzić, wprowadzić do książki przychodów i rozchodów, wyliczyć podatek, wyliczyć podstawę opodatkowania, uwzględnić ewentualne straty podatkowe, tak żeby normalnie zamknąć całkowicie książkę przychodów i rozchodów. I dopiero wtedy będziemy się zastanawiać, w jaki sposób otworzyć księgi rachunkowe na pierwszy dzień roku następnego. Zanim jednak otworzymy księgi w kolejnym roku, zaczniemy od polityki rachunkowości. Czym ta polityka rachunkowości jest? To generalnie określa kierownik jednostki, a w przypadku jednoosobowej działalności gospodarczej kierownikiem jednostki będzie właściciel. W przypadku spółki cywilnej, która przechodzi na pełne księgi, takim kierownikiem jednostki będą wspólnicy. Kierownik jednostki ma określić w polityce rachunkowości, w jaki sposób będą wyceniane aktywa i pasywa, w jaki sposób będziemy wyceniać przychody i koszty, w jaki sposób będziemy mieć zorganizowany obieg dokumentów, który, które uproszczenia w zakresie rachunkowości będziemy mogli zastosować. Tutaj będzie również konieczne uwzględnienie uproszczeń w zakresie sprawozdania finansowego, z tym, że o tym decyduje już organ zatwierdzający sprawozdanie finansowe. I znowu, jeśli naszym podmiotem, który przychodzi na pełne księgi, jest jednoosobowa działalność gospodarcza, to nasz właściciel będzie zarówno organem zatwierdzającym sprawozdanie, jak i kierownikiem jednostki. Czyli w skrócie to właściciel zdecyduje o tym, jaki wariant rachunku zysków i strat, jaki wariant na przykład sprawozdania finansowego wybieramy, czy dla jednostek małych, bo na przykład spełniamy tutaj warunki uproszczenia, czy dla jednostek mikro. I to będzie decydować o tym, Jak później będziemy prowadzić pełne księgi? Oczywiście, e, będziemy musieli, e, poza polityką rachunkowości otworzyć te księgi i ujmować operacje gospodarcze już według zasad ustawy o rachunkowości, a nie według zasad podatkowych. I tutaj, jeśli nie wiesz, jak to zrobić, jak, e, księgować operacje gospodarcze na księgach rachunkowych, zapraszam Cię do kursu Księgi Handlowe w Praktyce, gdzie krok po kroku przeprowadzę Cię przez wszystkie typy operacji gospodarczych, jakie napotkasz, prowadząc pełne księgi rachunkowe, tak aby bez problemu zamknąć miesiąc na pełnych księgach. Jeśli oglądasz ten film w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to właśnie trwają zapisy i na pewno pod filmem znajdziesz link do strony z zapisami. Kolejną rzeczą, którą oprócz polityki rachunkowości musimy zrobić, otwierając księgi, jest tak zwany inwentarz. I cóż ten inwentarz znaczy? To nic innego jak zebrane nasze aktywa i pasywa, czyli wyliczone, ile mamy towarów, ile mamy materiałów, jakie mamy należności, ile mamy na rachunkach bankowych, ile mamy w kasie, ile mamy zobowiązań. I na podstawie tego inwentarza wyliczymy właśnie kapitał, bo kapitał będzie różnicą między aktywami i pasywami. I w jednoosobowej działalności gospodarczej kapitał jest kwotą ruchomą. To nie będzie stała kwota jak przy spółkach, na przykład spółce z ograniczoną odpowiedzialnością, gdzie kapitał podstawowy jest ujawniany w K R S-ie. Tutaj kapitał będzie kapitem, kapitałem właściciela i będzie różnicą między aktywami a pasywami. No i na koniec, jak już określimy te wszystkie składniki, co posiadamy, jakie mamy zobowiązania, to wprowadzimy nasz bilans otwarcia do ksiąg rachunkowych, otwierając księgi, a potem już zostaje nam księgowanie operacji w księgach rachunkowych. To tyle w tej mikrolekcji. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych.